Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Twierdza. W poprzednim odcinku przeszliśmy misję Ostatnia walka szczura, w której to zabiliśmy szczura, a w tym odcinku przejdziemy misję polowań, Polowanie na węża. I zapraszam do oglądania.
A więc skróciłeś żywot pierwszego z niegodziwych tyranów. Raduj się, lecz uważaj, bo nie wszyscy będą tak niezdarni. Przed nami stoją jeszcze większe wyzwania. To wąż zwabił twojego ojca w pułapkę, w której ten szlachetny człowiek stracił życie. Nadszedł dla nas czas zemsty. Oddaję ci dowództwo nad moimi głównymi siłami, abyś mógł zacząć tropić gada. Równocześnie Lord Wełnowór utworzy drugi front. Ludzie węża rozpoczęli budowę zamku w sąsiednim hrabstwie. Przepędź tę garstkę strażników, którą wąż tam pozostawił, a potem sam dokończ budowę. Duke z pewnością zapragnie odbić zamek, tak więc zorganizuj tam silną obronę.
Tak, w tej misji będziemy musieli przejąć hrabstwo, tylko że nie za pomocą siły, tak jak to zwykle robiliśmy, tylko tym razem za pomocą ym, powiedzmy dobroci, czyli po prostu za, y, za to, że po prostu budujemy kościół, a ludziom się to podoba, więc oni nas wolą od węża, bo on im nie zbudował kościołu. Tak, o tych obiektach religijnych opowiem później. Porady. Ym, będę grał na poziomie normalnym, ponieważ na trudnym zawsze jak grałem zajmowało mi to około ponad czterdzieści minut, a tak długo po prostu nie chcę nagrywać. Tak do trzydziestu minut chcę się mieścić w odcinku. Tak, za, na ogół są dzielone na dwie części, ale nie chcę go po prostu dzielić na trzy. Tylko żeby się tak zmieścić w pół godziny, to będziemy grać na normalnym poziomie. No. I tak, tej misji jest pełno wilków, dlatego ja najpierw wybiję te wilki, a potem dopiero mm,
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Strzały gotowe.
znaczy się przyspieszę, że tak powiem, nagranie. Wybiję te wilki i wrócę do normalnej szybkości. A więc od po prostu będzie nagranie, tylko będzie przyspieszone, jak wybijam te wilki. Dlatego od tego momentu przyspieszamy nagranie i możliwe, że będę
Zawsze gotowi.
też czasami coś próbował mówić, a będę to mówił bardzo wolno, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Więc od tego momentu przyspieszam nagranie. No, od teraz.
Dokąd tym razem? Bułka z masłem.
Wyruszamy. Karbować strzały.
Powiedz tylko, co mam zrobić.
Mój panie, wilki atakują. Jakieś polecenia? Odszukać cel. Celować spokojnie. Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe. Łucznicy gotowi. Karbować strzały.
O, tu pestka. Już wyruszamy. Prosta sprawa. No to w drogę. Kazmasło. Tak, mój władco. Już wyruszamy. No to w drogę. Tak, mój władco. Już wyruszamy. Nie ma sprawy. Tu pestka. No to w drogę.
Mój panie. Jakieś polecenia? Odszukać cel.
Możesz na nas liczyć. Tak, mój władco. Już wyruszamy.
No, myślę, że to już koniec wilków.
No to w drogę.
Dlatego od tego momentu nagrania leci normalnie.
Ależ to spory kawał drogi.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Dokąd idziemy? Prosta sprawa.
Tak, w tej misji także będziemy mieli dostępny nowy rodzaj zwierząt, jakim są króliki i są to chyba, ym, nie powiem, że najgorsze, ale jedne z gorszych zwierząt, które naprawdę nam mogą napsuć krwi.
Dokąd tym razem? Kazmasłe. To
Po prostu one zjadają plony nasze i, i chyba tylko na szczęście pszenicę mogą zjeść. Ym, ale no może to być naprawdę denerwujące.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. O!
Tak, po prostu wszystko nam zjedzą.
Możesz na nas liczyć.
Tak, i także widzimy nowy typ jednostek, jakimi są pałkarze i są na, to naprawdę jedne z lepszych jednostek w grze. Gdybym miał ocenić ich statystyki, to tak, obronę mają średnią, tak średnią powiedzmy, atak duży, nie powiem, że bardzo duży, ale duży dosyć.
Wróg został pokonany.
Mm. I szybkość bardzo dużą, taką jak włócznicy, albo możliwe, że nawet szybsi są. Nie jestem pewny. Tak.
Dokąd idziemy? No to w drogę.
Włóczników polecam tu umieścić, żeby po prostu, bo tu co jakiś czas będą się pojawiać te króliki. Będą się tu respić gdzieś między tymi drzewami i będą no naprawdę denerwujące. No, tu jedną chatkę drwala. Dość szybko też targowisko postawię. Zbrojownię i takie tam. Młyn też by się przydał. No.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No już jest za mało pracowników.
A, też młyn jak macie, to yy, do niego nie potrzeba trzech yy, kmieci, ponieważ go mogą też dwóch, go może też dwóch kmieci, kmieci obsługiwać, ale wtedy to nie będzie tak wydajne. Tak, zbuduję też z około cztery w te piekarnie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Hmm, też kilka tych hmm, farm pszenicy.
Zawsze gotowi.
Też polecam je odgrodzić.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser.
Jakoś.
Nasze plony są zagrożone.
Mniej więcej tak. Ponieważ wrodzy pałkarze będą je niszczyć, niestety. Tylko że jak odgrodzimy farmy pszenicy, to oni się przerzucą na kamieniołom.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Ale na razie dla mnie, według mnie są cenniejsze farmy pszenicy, więc
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
no.
Łucznicy w gotowości. Wyruszamy!
Tak, nie wiem za bardzo, jak to na poziomie normalnym wygląda, ale wiem, że na trudnym dość szybko i dość sporo tych jednostek nas atakuje, więc radzę się pospieszyć z taką ym, choćby podstawową obroną.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
I też y, nie wiem od której misji, bo nie patrzyłem na to, ale chyba od poprzedniej misji już możemy y, postawić dużą bramę murowaną, która ma jest bardziej odporna na ataki, ma więcej <laughs> zdrowia. No, <laughs> ale brama raczej nie może być zdrowa, ale nazwijmy to tak. Mm, więcej punktów wytrzymałości, o. Ym, jest także większa, przez co może więcej obrońców pomieścić. Hmm. Też za bardzo nie wiem.
Mój łuk będzie ci służył.
Aha, też jak co jakiś czas będą nas atakować niedźwiedzie.
O! Tak, mój władco.
Też takie bardziej, jedne z bardziej denerwujących zwierząt według mnie.
Dokąd możesz na nas liczyć?
Wy tu pilnujcie kamieniołomu.
Już wyruszamy.
Wy popolujcie na króliki.
Zawsze gotowi, nie ma sprawy.
Co tu jeszcze? No, myślę, że jedzenia dosyć mamy. Chcę się tak dosyć pospieszyć, żeby ten odcinek, jak już mówię, nie zajął zbyt dużo czasu. Oczywiście zapomniałem o produkcji broni. O, kim bym ja był, gdybym nie zapomniał.
Wiadomość od twojego skryby. Ser Długoręka wyruszył statkiem do dalekich krain, aby negocjować wykup króla z niewoli.
No. W następnej misji będziemy mogli wykupić króla z niewoli.
Potrzeba drewna.
Też jedna ta z takich
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
lepszych nowin. O kurde, Hades. Jak to się nazywa? Hades czy jakoś tak?
Dokąd tym razem?
Sobie wyłączyłem. Ciągle zapominam, gdzie to jest.
O. <laughs> Mm. Czekajcie. Jakoś to chcę zbudować, żeby... Żeby ten kamieniołom był dobrze chroniony, ponieważ kamień nam tu naprawdę duży zysk przyniesie, ponieważ w tej misji możemy go sprzedawać. No.
Potrzeba kamienia.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
A ten wół myśli, że tu przejdzie.
O, możesz na nas zawsze gotowi.
Dokąd idziemy?
Um. Chyba że tu idzie przejść, to wtedy... No, nie idzie na szczęście. Więc jest dobrze. O, wiem co wy możecie zrobić.
Dokąd tym razem? No to to w drogę.
Idziecie tępić niedźwiedzie. Um, no, oczywiście nie zostawiłem kamienia na budowę koszar, ale wydaje mi się, że i tak...
Potrzeba kamienia.
Znaczy się zaraz dostawa kamienia dojdzie, bo widzę dwa woły idą, więc kamień będziemy mieli za chwilę. I też jeszcze jedną chatkę zbuduję tylko i będę... Nie wiem, czy to było słychać, ale chyba mamie garnek spadł, czy coś takiego.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
No. A o czym to ja mówiłem?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Aha, o tych chatkach, tak.
Prosta sprawa.
Musimy pięćdziesięciu mm, kmieci mieć. Też nie liczy się ta liczba, ile maksymalnie ludzi możemy mieć, tylko ile, ile, ilu ich mamy, o. Tak. No. I kościoły w tej części gry działają tak, że, że im więcej, że chodzi po prostu ksiądz i tak błogosławi ludzi, im więcej tych ludzi jest pobłogosławionych, tym ludzie są więcej poważania, poważania, co ja mówię, popularności dostajemy.
Kmieć jest już w drodze.
Oni się bardziej cieszą i takie tam. A, no, co jest?
Potrzeba kamienia.
Aha, no oczywiście, wybudowałem kościół. Ach. <laughs> Mm. Nie mam kasy, żeby kupić kamień. Muszę czekać.
Mój panie!
A czekanie może się okazać zgubne.
Już tam zmierzamy.
Mam nadzieję, że się takie nie okaże.
Możesz na nas liczyć.
Jak tam moi tępiciele niedźwiedzi.
Dokąd idziemy? Bo kazał.
O, jeszcze tylko dwa zostały, ale... Nie, trzy. Te niedźwiedzie się tu też dobrze kamuflują, więc możecie ich nie zauważyć.
Zające mnożą się w alarmującym tempie, ser.
No właśnie.
Nasze plony są zagrożone.
Zajęce.
Jedyne słuszne podatki to brak podatku.
Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Taką mam dewizę.
Ciekawe, co sądzą o tym kmiecie. Hmm.
Jedyne słuszne podatki to brak podatku.
No nie o podatkach, o, o zajęcach.
Taką mam dewizę.
Zawsze nie ma sprawy.
Tylko zabić te niedźwiedzie.
To pestka.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku.
No. Zaraz będą poda- podatki, jak się nie zdenerwujecie.
No, śmiało.
Macie mówić o zajęcach.
Koniec z podatkami. Cóż, to całkiem miła odmiana.
Nie chcę mówić o zajęcach. <clears throat> To niech nie mówi.
Potrzeba kamienia.
No jednego. Dobrze, że idzie dostawa
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir.
kamienia. To pół biedy.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
No.
Ruszamy natychmiast.
Tutaj um, myślę, że tu blanki postawię, bo, ty, bo tu będę też um, rzucał żołnierzy. Rzucał.
Potrzeba kamienia.
Będę nimi rzucał. Ach, i nie ma.